W piątek, czyli rozdanie naszych orłów Ziętary. W pierwszej kolejności chciałem wam przedstawić Przemka Nasiukiewicza, agencja Hockey Progress Management.
Miło mi u Was gościć. Świetnie się prezentujecie na lodzie. Fajnie, cały tydzień Was oglądaliśmy. Szkoła hokejowa, Szkoła Ziętary przygotowała dla Was naprawdę super warunki do rozwoju i swoich umiejętności.
Listen, all you people, come gather round. Gotta give me a game plan, gotta shake you to the ground. Just give me what I know is mine. People, do you hear me? Just give me a sign. Ain't much I'm asking if you want the truth. Here's to the future, for the dreams of you.
Bardzo ciężki dla nas wybór, bo naprawdę jesteście na bardzo fajnym poziomie. Wielu z was jest bardzo podobnych, jeśli chodzi o poziom, zachowanie, kulturę osobistą. Natomiast my ten wybór musieliśmy podjąć, ale specjalnie dla was podzieliliśmy orłów na orły srebrne oraz orły złote. Pierwszy orzeł srebrny Bartek Stolarski. Drugi orzeł srebrny Nikodem Wróblewski. Trzeci orzeł srebrny Michał Wiwatowski. Czwarty orzeł srebrny Damian Rączka. Piąty orzeł srebrny Maks Dawid. Pierwszy złoty orzeł pierwszego kampu dwa tysiące dwudziestego pierwszego Kacper Ziarkowski. Dawid Łojas. Patryk Hanzel. Orzeł złoty Hubert Szarzyński. I orzeł numer pięć, nie ma go z nami, Tymon Pyrih. Adam Krajewski.
Brawo!
Kolejny orzeł Borys Dawid. Bartłomiej Gawrysiak. Mieszko Polnar. Filip Dymkowski. Aleksander Ptasiński.
Brawo! Brawo!
A tym razem nasza orlica Emilia Stankiewicz.
Brawo!
Piotr Fornagiel. Adam Adamski. Mateusz Wiącek.
Jak to jest zostać orłem u Ziętary?
Bardzo fajnie, nie spodziewałem się tego, ciężko pracowałem i jestem bardzo zadowolony z tego.
Czuję się bardzo zdziwiony, bo się naprawdę tego nie spodziewałem. To było moje marzenie od początku kampu, no i się spełniło.
Nie spodziewałem się, że dostanę orła na pierwszy raz. Bardzo ciężko pracowałem i dziękuję bardzo trenerom.
Prosto z słonecznego Sztokholmu przyjechał do nas następny orzeł.
To, co było dobrze, że tutaj jest prawie taki sam poziom jak w Szwecji. To, co mi się bardzo podobało tutaj, że wszyscy tutaj tak re- rywalizują, że wszyscy próbują zdobyć orła i wszyscy na maksa trenują.
Co sprawiało ci największe wyzwanie tutaj?
To, co było trochę cięższe dla mnie, to było, że codziennie musieliśmy bardzo rano wstawać i że e, cały czas były treningi, ale to trzeba do tego się przyzwyczaić, żeby być, e, mieć karierę.
Według mnie największym wyzwaniem tak to była trening power skatingu.
Sądzę, że na każdym treningu dawanie z siebie sto procent.
Najcięższy trening na kampie był Fitness Champions dla mnie.
Mi się najbardziej podobały poranne rozruchy.
Bieganie z trenerem Anią.
Sprawa oczywista, Fitness Champion.
I z tego oto stanowiska żegnamy wszystkich z obozu Ziętary.